Baza niskokwasowa, czyli baza Low Acid od DNKa', to unikalna baza o obniżonym poziomie kwasowości w składzie, dzięki czemu nadaje się do kruchych, problematycznych oraz bardzo wrażliwych lub uszkodzonych paznokci. Pozwala wykonać cienką i wytrzymałą powłokę na paznokciach, które się rozdwajają lub są wrażliwe. A także ta baza stanie się niezastąpionym pomocnikiem podczas pracy z pedicure. Przed nałożeniem bazy najpierw odtłuszczamy płytkę paznokcia, nakładamy dehydrator, czekamy, aż całkowicie odparuje i możemy nałożyć Ultrabond. Ultrabond nakładamy również cienką warstwą. Kontrolujemy ilość, aby materiał nie spływał. Ultrabond działa jak dwustronna taśma klejąca między naturalną płytką paznokcia a kolejnym materiałem. Czekamy, aż Ultrabond odparuje i możemy przystąpić do nakładania cienkiej warstwy bazy. Wykonując delikatne ruchy wcierające nakładamy cienką warstwę bazy. Zabezpieczamy wolny brzeg i kąciki paznokcia. Wkładamy dłoń do lampy na 30 sekund. Po utwardzeniu nakładamy drugą warstwę bazy Low Acid. Kontrolujemy ilość produktu w okolicach wałów bocznych oraz w strefie linii skórek. W razie potrzeby ilość bazy i jej połysk możecie skorygować cienkim pędzelkiem. Baza szybko się samopoziomuje i dobrze rozprowadza się na płytce paznokcia. Utwardzamy drugą warstwę bazy w lampie o mocy 48 W przez 60 sekund, po czym paznokieć będzie gotowy do nałożenia lakieru hybrydowego lub dowolnego topu.